Słuchajcie, to kolejna część z historyjki. Mama jest w ciąży. Poczekajcie. Mama jest w ciąży i tam mi się głos okazało nie nagrywał. Dźwięk się nie nagrywał właśnie i nie było słychać nic, co gadam, więc teraz będzie, obiecuję. Bo teraz mam dźwięk włączony i to widzę i teraz sprawdzam. <clears throat> A więc okej, zaczynam. Potrzymaj mi jeszcze, skarbie. To. Sorry za chwilę przerwy. <clears throat> O, możecie obejrzeć sobie to ten filmik, jest na moim kanale. Mam pytanko takie. Dobrze, jakie? No bo jak jestem w ciąży, to ile <clears throat> mam? <clears throat> Przepraszam. Ile? Kiedy tutaj w ogóle do szpitala przyjdę, żeby rodzić taki tam? A, nie wiem sam, nie wiem. To jest w ogóle do dzieci tutaj. Ale ja też tu pracuję, tam pracuję, wszędzie pracuję. A, dobrze, to już będzie. Można kupić takie specjalne ciuszki, żeby no, pod brzuch był. Rozumiem. <coughs> Okej, dzieciaki. <coughs> Sorry za to, ale gardło mega boli. Idę te ciuchy wziąć. O, tu są chyba. Ten jest. Jest ten. No i tu będzie piżama. Okej, mam. Możemy iść. A żadnej butelki nie bierzesz? No właśnie, mamo, przecież butelki są do dzieci potrzebne. No tak, ale jakoś tam. Nie chce mi się. Dobra, chodźmy już. Pędzimy. Ojej, już. <clears throat> Mamo, to skarbie. Widzimy gdzieś jeszcze? Nie, źle się czuję trochę. Czemu do mnie o tej godzinie zadzwoniłaś? <clears throat> Kiedy jeszcze spałaś, że wczoraj, że jedziemy do szpitala i sprawdzenie, czy jesteś w ciąży. <clears throat> A nie wiem, no bo tak akurat nie spałam, bo to była noc. A racja, myślałam, że to był dzień. <clears throat> Nie, to była noc. <clears throat> Aha, to musiałam chyba zadzwonić jeszcze wtedy później.
Dobra, chodźmy. Mamo, gdzie twój ten patyczek włożyć? Możesz do naszej szkatułki. Później jak będziemy starsi, to zobaczymy. Ale tutaj nie będzie połaska. No, wiem, że nie będzie połaska, ale... Dobra, chodźmy. Obiad wam zrobię i... Ja tu siadam. Ja tu. Dobrze, odłożę sobie tabletki do szafy. Sobie na rację, tu nie ma szafy żadnych takich. A u nas położę. <clears throat> Okej, tu. Będą, no. O. No, racja w sumie nie. <clears throat> Ten jest lepszy chyba, jako piżama. Na razie. I tu tam ciuchy. Jestem. Zobaczymy, co mamy w lodówce. <clears throat> W lodówce jest zima. Kto chce lody? Ja chcę! Ja też chcę! No dobrze, to lody dzisiaj będą, bo nic innego nie mamy. <clears throat> I tak jest lato, więc z lata trzeba korzystać. Właśnie to możemy iść na dwór. No dobrze, pędźcie. Ja tu usiądę. No. Jupi! <clears throat> Ja idę tu jeść lodę. A ja będę skakać. Mniami. <clears throat> Najlepsze to mogło być. Uwielbiam lato. Ja też. No okej. Zjedzone. Zjedzone! I mam też do was wszystkie pytanie. Czy u was w Toce też jest taki lag jak u nas? Że jak siadacie, czekajcie, że jak siadacie, to wam oczy znikają? Bo u nas tak jest. <clears throat> Nie wiem dlaczego. <clears throat> Jeżeli wy wiecie, albo wiecie, albo wy też to macie, piszcie w komentarzach, a my wskakujemy na lampę. <clears throat> Okej, skarbie, ty też może chcesz lody? Nie, ja pójdę do góry. Bartek dzisiaj do mnie dzwonił i no. I nie odebrałam. A dlaczego nie odebrałaś? Nie wiem, tak w sumie. To było wtedy, kiedy ty do mnie dzwoniłaś, a on potem do mnie dzwonił i...
Tak nie wiedziałam, czy odbierać lepiej. Pomyślałam, że lepiej nie. Na pewno lepiej nie. Na 100%. Mama idzie do góry. <clears throat> No w sumie czasami nie trzeba mówić, czemu nie odebrałam. No bo, no, nie odebrałam, bo chciał dzwonić. No i to powiedział, że do mnie zadzwoni, więc... Dobra, ochłoń się. Ochłoń się. Maja, ochłoń się. Tam nie obchodzi mnie już to. Dobra, dobra, nieważne, nieważne, nieważne. Trzeba przejść te wszystkie pokoje. Czy tu będzie pokój małego dziecka? No okej, rozumiem. <clears throat> Ach, jestem zmęczona. W plecaku nic nie ma. No wszędzie to ciuchy. Tu nic. Racja. Przecież zapomniałam. To jest wycieczka szkolna. Do teatru. I to jest jakby takie na kilka dni. Znaczy na jeden dzień. Ale ja się nawet nie spakowałam. Nie spakowałam się, nie spakowałam się. Dobra, do teatru się nie pakuję w sumie. I samo śniadanie wystarczy. Och, to jak zapomniałam, Boże święty. Może zadzwonię do koleżanki. <clears throat> Hej, o co chodzi? Znaczy, hej, o co chodzi? No bo <clears throat> pamiętasz, że wczoraj jest wycieczka? Tak, spakowałam już wszystko, co nam będzie potrzebne. A co ci jest potrzebne oprócz śniadania? Wszystko normalnie. Mam chipsy, mam żelki, mam jeszcze kole, mam 3 awokado, żeby do mnie, do ciebie starczyło jeszcze, no do mnie, drugie. <clears throat> Wszystko mam. Aha, ja to wezmę tylko śniadanie. Pamiętaj, jeszcze mam polski na końcu, bo zostajemy jeszcze na polskim. Nie, polski jednak odwołali? Naprawdę? Myślałam, że jeszcze jest. Nie, polski odwołali. A, dobra, to pa. Pa. Dziwna jest. W sumie ona jest taka zawsze. Mój rysik. <clears throat> Patrzę sobie przez okno, w sumie racja. Skarbie.
Mama, mama, chować się. Skarbie. Ha? Maja? Maja, gdzie jesteś? <clears throat> Mamo, już przyszłam na dół. Kiedy ona niby na dół przyszła? Dobra, nie wiem, nie wiem. Jestem na dworze z dzieciakami. Okej. Już mam pomysł. Muszę zobaczyć, dlaczego nie odzwania do Bartka. Mamo, zostaw mój tablet. A to potem jesteś na dole. Nie, mamo. <clears throat> Jak mogłaś? Przepraszam cię, skarbie, naprawdę nie chciałam tylko się o tym dowiedzieć. Wynocha z mojego pokoju. Jak mogłaś? Do własnej tak córki. Jak mogłaś? Przepraszam cię, skarbie, naprawdę. Nie. <clears throat> Jakbym miała klucz, <clears throat> to bym chętnie te drzwi zamknęła. Ale mi go nie dacie, bo jeszcze nie mam 18 lat nawet. Skarbie, ale... Nie! Wynocha! Jak mogłeś, mamo? Zostaw mnie już. Przepraszam, skarbie. Nie, zostaw mnie. Może te dzieci mi chociaż będą ufać. No, ja was wszystkich kocham. Nie wydaje mi się. No okej. Ta mama, ona wszystko robi przeciwko mnie. Żebym tylko ja <clears throat> nie miała, ja, ja, ja i ja. To jest niesprawiedliwe. Jakoś dzieciaki wszystko mogą. Już dość tego. Tego świata. Mam dość już tego. Chodźcie, dzieciaki, już spać czas. Nie. Ja nie chcę spać. Ale już trzeba, tak? Ubieraj się, mała Zosia. Dobranoc.
<clears throat> Zobaczę, czy Maja już śpi, może mi wybaczyła. O? Nieskończone zadanie z matematyki? Same znaki zapytania. Pomogę jej. Dobrze, że jeżeli się znam na matmie. A, coś tu jest w moim pokoju. O nie, mówcie. <clears throat> Nie jest ktoś w moim pokoju? Halo? Zeszedł jest w innym miejscu. Co z nim zrobione? Nie wiem, o co chodzi, ale i tak nie wybaczyłam mamie. Ach, na pewno co ona zrobiła. Nie wybaczę jej nigdy tego, co mi zrobiła. Przepraszam. No ale okej. <clears throat> Jak nie wybaczy, to no, nie ma co mówić, nie wybaczę. To było na tyle tego odcinka. Pa!